Dziś postanowiłem pojechać w kierunku oceanu. Tylko najpierw trzeba będzie przebić się przez te tutaj góry i lasy. Pociąg Shinkansen to nierzadki widok w tej okolicy. A wszędobylskie żółwiki pokazują swoje mordki. Ten oto pas górski znajduje się nad samym oceanem. Powstał on w wyniku wypiętrzenia po wielkim trzęsieniu ziemi jakieś sześćset lat temu. Najbardziej urokliwe są wąskie ścieżki górskie, które w tym kraju prawie zawsze pokryte są asfaltem. Ma to swoje dobre, jak i złe strony. Dobra to to, że jeździ się nam lekko, ale zła, kiedy myślimy, że pojeździmy sobie offroadowo. Na próżno tu szukać takich ścieżek leśnych jak w Europie. Jeśli nie wyleje się asfaltu, po prostu na wulkanicznych ścieżkach nie da się jeździć. Góry wulkaniczne są bardzo strome, a przy tym pokryte granitem, co uniemożliwia tworzenie się naturalnych ścieżek takich jak w lasach Europy. Takie drogi jak te tworzy się poprzez wycinanie ściany skalnej. Bez tego zabiegu nie dałoby się po prostu tutaj jechać. Ta droga jest praktycznie nieuczęszczana przez człowieka. Mimo że kraj ten liczy sto dwadzieścia milionów ludzi, rzadko komu chce się zapuszczać tak głęboko w góry i żyją raczej w skupiskach ludzkich w nisko położonych regionach. Nikt tutaj w przyrodę nie ingeruje.
No dobrze, przyszedł czas, żeby ruszyć ostro w drogę. Przed nami ostatnia partia lasu. Do dzieła.
The engine's roar hits me deep inside. I was born to ride, can't be denied. Twist the throttle, feel the rush. No stopping me now, I live for the crush. Burning rubber, chasing the sky. I'll ride tomorrow and every night. Feel the power, hear the scream. I was born to ride. It's my only dream. Through the night, the wind in my face. I'm riding hard, keeping up the pace. No end in sight, the road is mine. Every mile, I'm feeling divine. Burning rubber, chasing the sky. I'll ride tomorrow and every night. Feel the power, hear the scream. I was born to ride. It's my only dream. Throttle open, hear the cry. I'll ride forever, touch the sky. Nothing can stop me, I was made to fly. This engine's my soul, I'll never die. I was born to ride, feel it deep inside. The road is calling, forever my guide. It's my only dream.
I w ten sposób dostaliśmy się do miejsca nazywanego cmentarzyskiem bambusów. Obumarły bambus wysycha i łamie się, nierzadko upadając na głowę przechodniom. Teraz już tylko prosta droga do oceanu.
Feito, treino pagou, aqui eu me supero. Não passo pro sucesso, rumo ao meu melhor é o que eu mais quero. Treino feito, treino pago. Sigo firme, determinação no olhar. Nada vai me deter, vou me
To jest Pacyfik. To nie Morze Bałtyckie. Chociaż stoimy daleko, fale są naprawdę potężne. Tutaj nikt nie ryzykuje pływania w tej wodzie, gdyż wiry i prądy są tak silne, że nie można stąd się wydostać. No to naprzód, jedziemy wzdłuż oceanu. Wczoraj cały dzień padało, a w nocy przyszła potężna burza z piorunami. Woda deszczowa pozalewała tunele. No i spotkały mnie też niespodzianki. Teraz będę musiał to wszystko uprzątnąć. Kolejna niespodzianka na tej drodze. No tego to już nie uprzątnę. Niech się tym zajmą służby drogowe.
Быть счастливым никогда не выйдет из моды. Возможно, то, что вас больше всего пугает, это именно то, что вам следует делать. Жизнь как езда на велосипеде. Чтобы сохранить равновесие, нужно постоянно двигаться. Ты рождена, чтобы сиять. Ты рождена быть дикой. Ты рожден, чтобы стать тем, кем хочешь. Где любовь, там жизнь.
Tutaj jezioro wpada do oceanu. To bardzo rzadkie zjawisko. Trzęsienie ziemi rozerwało jezioro sześćset lat temu.
Успех приходит, когда мечты превосходят ваши страхи. Вы должны стать Изменением, которое хотите увидеть в мире. Важны не годы вашей жизни, это жизнь в ее годах. Ты рождена, чтобы сиять, ты рождена быть дикой, ты рожден, чтобы стать тем, кем хочешь. Успех приходит, когда мечты превосходят ваши страхи. Вы должны стать тем изменением, которое хотите увидеть в мире. Важны не годы вашей жизни, это жизнь в ее годах. Ты рождена, чтобы сиять, ты рождена быть дикой, ты рожден, чтобы стать тем, кем хочешь.
Po lewej kamień w kształcie wieloryba. Po prawej nieużywane już molo. A tutaj wyśmienite miejsce na piknik.
Важны не годы вашей жизни, это жизнь в ее годах.
Ta egzotyczna roślinność nie jest roślinnością japońską i została tutaj po prostu przywieziona i zasadzona. Palmy przyjęły się, ale nie dają kokosów. Również ten indyjski totem został tutaj przywieziony z Ameryki Północnej. Za to przydrożne bóstwo Jizo jest w stu procentach tutejsze.
Mieszkańcy tego miasteczka zdają sobie sprawę, że kiedyś przyjdzie im stanąć czoło w czoło z wielką falą tsunami. Mimo to nie porzucają swoich domów i wierzą, że taka fala nigdy nie przyjdzie. Modlą się o to przed tą oto świątynką. Domki nadmorskie nie posiadają parkingów dla samochodów. Wszystko zalane jest wodą i można tutaj się dostać tylko łódką albo motorówką. Zaraz obok znajduje się ośrodek kempingowy, jak i oddzielny ośrodek sportowy. Ta część jeziora jest bardzo płytka. Można tutaj przejść praktycznie pieszo. Jedziemy obejrzeć zachód słońca.
Sunset glow, that's where we go, chasing colors as they flow. In the magic we both know. Hold my hand, don't let it go. Sunset glow, that's where we go, chasing colors as they flow. In the magic we both know. Hold my hand, don't let it go.
Zobaczyłem tutaj coś na kształt barszczu sosnowskiego. Jednak było to zupełnie czarne.
Tak więc dziękuję za obejrzenie filmu i do następnego razu.